Drodzy Państwo, po raz kolejny mam zaszczyt powitać Państwa na pikniku rodzinnym w przedszkolu miejskim numer dwa. Piknik stał już się tradycją przedszkola, został wpisany w kartę naszych imprez. Jestem dumna, że jesteście Państwo z nami. Witam Państwa serdecznie, witam rodziców, witam rodzeństwo, witam pozostałych członków rodzin. Z wielką dumą i zaszczytem witam pana burmistrza, pana Macieja Bednarko. Zapraszam. Proszę o kilka słów.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Przede wszystkim chciałbym podziękować pani dyrektor, pracownikom za zaproszenie, a skierować dobre słowo do najmłodszych uczestników dzisiejszego pikniku. Życzy, życzyć im wszystkiego dobrego, samych dobrych dni, a rodziców bardzo serdecznie pozdrawiam i całe rodziny. Dziękuję. Jest jeszcze ze mną pani Monika Stefańska, przewodnicząca Rady Miasta. Monia, zapraszam ciebie tutaj. Chodź, bo ty zawsze coś masz dla tych dzieci, więc proszę. Przepraszam.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Chciałabym podziękować w imieniu Rady Miasta za zaproszenie i życzyć dzisiaj Państwu naprawdę wspaniałego dnia, bo rodzina, Szanowni Państwo, jest najważniejsza. Ja mogę się pocieszyć, że mam takiego dwudziestolatka, który wczoraj już miał wyniki matur, także jestem przeszczęśliwa, a Państwu życzę wszystkiego dobrego, żebyście do tych matur, matur dotrwali, ponieważ wiem, jaki to jest ciężki czas dla rodzica, także wszystkiego dobrego. A dla dzieci mam taki mały, słodki upominek. Dziękuję.
Jako pierwsza wystąpi najmłodsza grupa Krasnoludki. Zapraszam Was.
Moja mama jest kochana, moja mama wszystko wie. Kiedy do mnie się uśmiecha, tak zaśpiewam jej. La la la, tram pam pam, najpiękniejszą mamę mam. La la la, tram pam pam, zaraz mamie buzi dam. W domu, w sklepie, na spacerze, z moim tatą nie jest źle. Gdy prowadzi mnie za rękę, to uśmiecham się. La la la, tram pam pam, wspaniałego tatę mam. La la la, tram pam pam, mamie tacie buzi dam.
Dziękujemy krasnoludkom. Wielkie brawa dla nich. Brawo, krasnoludki.
Dam gitarę, dam samochód, żony nie dam
Być marynarzem, chciałem mieć tatuaże, podróżować, zwiedzać świat, pięknie żyć, garściami życie brać.
Dam gitarę, dam samochód, żony nie dam
Zamknij świata klucz, wróć do mnie, żal za siebie rzuć, wróć do mnie, bo ja wciąż pamiętam cię z tamtych lat. Wróć do mnie, wróć do mnie.
Dam gitarę, dam samochód, żony nie dam
Zamknij
Pomagamy sobie wszyscy, bo od tego jest rodzina. Od niej uczę się wszystkiego, tak się życie me zaczyna. Tata i mama bardzo mnie kochają. Tata Mama to mój cały świat. Tata i mama bardzo o mnie dbają. Tatę i mamę ucałować chcę. Tatę i mamę ucałować chcę.
Brawa dla Smerfików.
Sbagliare un calcio di rigore, suonare prima di Coldplay, forse sì, forse no, almeno tu hai sempre ragione. Quante domande ti farei, dimmi di sì, dimmi di no. Che un tatuaggio da rifare perché non mi piace più, a volte ho l'ansia che mi sale, che mi sale. La cosa che mi fa incazzare è quando non mi parli più e il mondo sembra tutto uguale, tutto uguale. Io mi fido più di te che di me, che dei miei, dei D J. Presto che non resisto, Italo disco, scusa se insisto, questa notte è quello che preferisco. È un chiodo fisso, un imprevisto per far l'amore. Questa non è Ibiza, festival bar con la cassa dritta. Ti sto cercando ma è nebbia fitta. Ti giuro se ti penso la mia testa suona, suona Italo disco. Io sto distratto e tu sei seria, ognuno tra i pensieri suoi, forse sì, forse no, mi parte il basso dei Righeira. Se vado incontro agli occhi tuoi, ai, ai, ai. La cosa che mi fa incazzare è quando non rispondi più e a volte ho l'ansia che mi sale, che mi sale. Io mi fido più di te che di me, che dei miei, dei D J. Presto che non resisto, Italo disco, scusa se insisto, questa notte è quello che preferisco. È un chiodo fisso, un imprevisto per far l'amore. Questa non è Ibiza, festival bar con la cassa dritta. Ti sto cercando ma è nebbia fitta. Ti giuro se ti penso la mia testa suona, suona Italo disco. Disco, suona Italo disco.
Vorrei spiegarti quanto mi manca Moroder nell'anima. Mi parte la cassa eppure sto zitto, Italo disco. Questa non è Ibiza, festival bar con la cassa dritta. Ti sto cercando ma è nebbia fitta. Ti giuro se ti penso la mia testa suona, suona Italo disco. Suona Italo disco. Ti giuro se ti penso la mia testa suona, suona Italo disco.
Moja mama fajna jest, o tym ja najlepiej wiem. Gdy mi smutno jest i źle, zawsze przy mnie blisko jest. Bo mama, bo mama najlepiej wszystko wie. Bo mama, bo mama tak bardzo kocha mnie. Bo mama, bo mama najlepiej wszystko wie. Bo mama, bo mama tak bardzo kocha mnie. A mój tata to jest ktoś, czasem mi zaśpiewa coś. Kiedy wolną chwilę ma, chętnie ze mną w piłkę gra. Bo tata, bo tata najlepiej wszystko wie. Bo tata, bo tata tak bardzo kocha mnie. Bo tata, bo tata najlepiej wszystko wie. Bo tata, bo tata tak bardzo kocha mnie.
Wymarzona, tak jak z mojego snu, taka śliczna, że aż brakuje tchu. Ta jedyna, która coś sobie ma, zjawiskowa. Dlatego kocham ją mocno. Ja wiem, że nie liczy się nic oprócz niej.
Ona buzię ma słodką, to ta, że nie liczy się nic oprócz niej. Ona buzię ma słodką, to ta, która szczęście mi da. Piękne oczy, które kuszą co dzień, za ten uśmiech zrobię wszystko, co chcesz. Mógłbym patrzeć na nią każdego dnia, tak bez końca. Dlatego kocham ją mocno. Ja wiem, że nie liczy się nic oprócz niej. Ona buzię ma słodką, to ta, która szczęście mi da. Dlatego kocham ją mocno. Ja wiem, że nie liczy się nic oprócz niej. Ona buzię ma słodką, to ta, która szczęście mi da. Dlatego kocham ją mocno. Ja wiem, że nie liczy się nic oprócz niej. Ona buzię ma słodką, to ta, która szczęście mi da. Dlatego kocham ją mocno. Ja wiem, że nie liczy się nic oprócz niej. Ona buzię ma słodką, to ta, która szczęście mi da.
Brawo, chłopcy! Kochane mamy, bądźcie dumne!
Hey,
La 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 la.
Dziękujemy żabkom, brawo, piękny występ. Jeszcze
Się zatrzymamy, tą zabawę będziemy robić albo to będziemy się bawić. Ja na początku chciałbym sprawdzić tutaj e, waszą siłę, Heniu. Heniu, czy w plenerze, żebyśmy nie sprawdzili, kto... Dziewczyny! Jeszcze nie ciągniemy! Hej, hej, jeszcze nie, słuchajcie! Musimy mieć więcej osób. Nie ciągniecie, dziewczyny. Nie ciągniemy jeszcze. Zaczekamy, aż się ustawią faceci. Hej, słuchajcie! Coś tu słabiutko! Faceci, zapraszam! Można po drugiej stronie liny stanąć. Mamy jeszcze dużo miejsca. Nie ciągniemy, dziewczyny. Nie ciągniemy. Chłopaki, jeszcze nie. Jeszcze nie, zaczekajcie, aż dziewczyny się ustawią. Co jest, dziewczyny? Gdzie są wasze kumpele? Coś was malutko tutaj. Teresa, gdzie są dziewczyny? Powiedz mi. Nie wiem, nie wiem, co ja mam wiedzieć? Łap, łap linę. Dobrze. Okej. Jeszcze więcej dziewczyn chyba potrzebuję, bo coś facetów jest dużo, dużo, dużo więcej. Idę poszukać jeszcze trochę dziewczyn, czekajcie. Dziewczyny! Where are you? Jeszcze nie, ale co wy? Nie ciągniemy. Nie ciągniemy, nie było oficjalnego startu. Dziewczyny! Zaczekajcie! Stop, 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 stop! Dziewczyny! Czekajcie, tu, tu jest środek. Dziewczyny, jesteście gotowe? Ale nie słyszę, jesteście gotowe? Boicie się facetów? Dacie im wygrać? Dobra, chłopaki! Pokonacie dziewczyny? Na pewno? To czekajcie, ja przejdę na drugą stronę. Uwaga! Odliczam od trzech w dół, a potem ciągniecie. Uwaga! Three, two, one, go!
I stop, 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 stop! Dzisiaj wyjątkowo, ale z racji przewagi zwyciężają faceci. Ale uwaga! Zaczekajcie, chłopaki! Zostańcie przy linie. Zrobimy drugą rundę. Dziewczyny! A wy idźcie zakręcać. Stańcie po tej stronie liny, tutaj. Zobaczcie. Dziewczyny, po dwóch stronach liny można stać. Śmiało. Jest mnóstwo miejsca. No! Dobrze jest. Okej, słuchajcie, drodzy państwo, no to teraz... Wcześniej to była tylko taka rozgrzewka, a teraz będzie walka właściwa. Właściwa. Rodzice kontra dzieciaki. Dzieciaki! Pokonacie rodziców? Rodzice! Płacicie podatki? Bardzo dobrze, zaskoczyłem ich. Okej, słuchajcie, to będziemy odliczali od pięciu w dół. Jak dojdziemy do zera, ciągniemy. I zobaczymy, czy lina będzie bardziej po stronie rodziców czy dzieciaków. Ale żebyśmy nie walczyli o nic, ta drużyna, która przegra, sprząta po dzisiejszej imprezie. Dobra jest. Myjemy wszystkie jednorazówki. Uwaga! Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, ciągną! Jest dobrze! Jest wyrównanie! Chłopaki czy dziewczyny? Ej, co ja mówię? Rodzice czy dzieciaki? Jeszcze trochę! Lekka przewaga rodziców! Ciągną, zaparli się! Świetna praca nóg, ale dzieciaki nie odpuszczają! Coś się dzieje! Ciągniemy, ciągniemy, ciągniemy! Ostatnie dziesięć sekund! Dziesięć! Dziewięć! Ulala! Oż naprawdę ktoś tu nie chce zmywać! Osiem! Siedem! A niech was! Sześć! Pięć! Cztery! Trzy! Dwa! Dzieciaki! Rodzice, ale byliście... Bo inaczej nie ma się z mi. Jest rakieta! Może być. Jest rakieta. Dobra, okej, słuchajcie, na razie nie kręcimy, robimy sobie przerwę. To teraz tak. Podzielimy się na dwie drużyny. Chłop, no zobaczcie, jak facetom dobrze idzie! Jak poszli, jak pną się do góry! Samo się buduje. Słuchajcie, dwie minuty jeszcze dla was. Przypominam, jeden cały klocek, jedno piętro. Czyja wieża będzie wyższa?
Ciszy smak nie cofnie czasu nikt, gdy w oczy zajrzy świt. Pogubimy resztki słów. I